Lecimy, cześć, witam Was na kanale Master Pirotechnik. Dzisiaj sobie tak troszeczkę inaczej, inny odcinek zrobimy, ponieważ dużo było pytań, dużo pretensji w komentarzach przy moich filmach, no i myślę, że sobie dzisiaj odpowiemy na kilka pytań, zrobimy taki odcinek. Przede wszystkim no, chciałbym powiedzieć, dlaczego nie było przez dłuższy okres na moim kanale odcinków. Przede wszystkim to z tego względu, że miałem przeprowadzkę, kupiłem teraz dom, miałem przeprowadzkę, miałem remont w tym domu, także naprawdę pochłonęło to kupę czasu. No i tak naprawdę później nie bardzo mogłem się zebrać. Ja wiem, że pisaliście, odpisywałem, pisaliście do mnie w wiadomościach prywatnych. Obiecywałem, że te odcinki będą, więc no właśnie zaczynamy, startujemy. Słuchajcie, jeszcze w międzyczasie jestem w trakcie budowy takiego swojego studia. Kupiłem nowy komputer, kupiłem green screena, jak widzicie, testuję OBS-a, uczę się tego. To też pochłania kupę czasu i dlatego no, naprawdę musiałem troszeczkę sobie tutaj zwolnić z tymi odcinkami, ale już teraz zaczynam mieć więcej czasu, obiecuję, że poświęcę i te odcinki znowu wrócą regularnie. Tym bardziej widzę, że ostatnimi czasy są coraz większe przyrosty subskrypcji, coraz większe przyrosty oglądalności filmów i na tym mi zależy, dlatego te odcinki będę robił. Jeżeli chodzi o czyszczenie, no, pisaliście też w komentarzach i tak samo do mnie w wiadomości prywatnej na temat czyszczenia, żeby zrobić odcinek na temat czyszczenia broni. Słuchajcie, niedawno w sumie czyściłem tą broń, te pistolety i muszę to zrobić jeszcze raz, także na pewno gdzieś pojawi się odcinek na dniach, to znaczy może za jakieś 2-3 odcinki będzie odcinek o czyszczeniu broni. Słuchajcie, no dużo osób zarzuca mi komentarze z błędami, do tego sobie zaraz wrócimy, powiem Wam dokładnie, o co chodzi i który komentarz i sobie tutaj wypunktujemy. Chcę, żebyście wiedzieli, wszystko to, co robię, robię w kontrolowanych warunkach. Czy to są petardy, czy to są rakiety, czy to różne takie testy broni. Wszystko jest w warunkach kontrolowanych. To nie jest broń na amunicję ostrą, więc tutaj możemy sobie dać pewne widełki. Oczywiście jest to niebezpieczne, ale to nie jest amunicja ostra, więc trochę wystarczy spuścić z tonu.
Jeżeli chodzi o głośność tych dwóch pistoletów, no to porównamy sobie już niebawem, może nie tyle co głośność, ale i przede wszystkim moc. Jeżeli chodzi o wydzielane gazy, też mam fajny pomysł na to i też to będzie jeden z pierwszych odcinków, które się teraz w przyszłości pojawią. Na pewno pojawi się odcinek z mojego zestawu, bo mam bardzo fajny zestaw, kupiłem specjalnie do montowania tych filmów. Kupiłem kamerę, tą, którą nagrywam. Kupiłem green screena, który jest za mną, nie będę Wam pokazywał, bo każdy wie, jak wygląda zielone tło. Także tutaj zrobimy sobie ten test tak jak prosiliście. Na pewno są różnice między 9 mm PAK a kaliber do 6 mm i nawet ten mega hook od Coltera. Jeżeli chodzi, słuchajcie, chciałbym Was prosić o jedną rzecz, bo też były pytania o przerobienie gazówek, czy to się da. Słuchajcie, dla chcącego nic trudnego, no skoro można wydrukować na drukarce 3D pistolet, który strzela amunicją ostrą, no to myślę, że tutaj nie powinno być z tym problemu i można, ale te pistolety są konstrukcyjnie nie są przystosowane do tego typu naboi, do wystrzeliwania amunicji ostrej, więc tutaj sobie radzę odpuścić, bo już dużo łatwiej zrobić pozwolenie na broń ostrą i faktycznie nosić broń ostrą. Jak to zrobić? Jest dużo materiałów, nie będę tego powielał, bo jest naprawdę masa materiałów na YouTubie na ten temat, jak zacząć i jak uzyskać pozwolenie na broń. Tutaj wystarczy sobie to wygooglować, czy wpisać w wyszukiwarce i na pewno Wam to wyskoczy. Jeżeli chodzi o legalność tych pistoletów, o ile sam pistolet myślę, że nie powinno być naprawdę problemów, mówię tutaj o 9 mm PAK, bo tutaj liczy się przekrój lufy, a nie przekrój komory nabojowej i mierzy się to w najwęższym miejscu lufy. To tutaj bardziej, jeżeli chodzi o legalność, chodzi o kaliber 9 mm, ale o same naboje, ponieważ po pierwsze naboje te przewyższają kaliber do 6 mm, a ustawa mówi dosyć jasno o tym i przede wszystkim to są naboje centralnego zapłonu. Także o ile ten pistolet spełnia takie normy, że nie trzeba mieć na niego pozwolenie, to już naboje na amunicję jak najbardziej myślę, że powinniśmy mieć. Jest to obowiązek. A więc dobra, lecimy sobie do komentarzy tego, już nie pamiętam pod którym filmem, ale sobie przeanalizujemy te dwa filmy. Bardzo fajnie, że tutaj są te spore wyświetlenia. To jest 1000, prawie 500 wyświetleń, jest to jak na sam początek dla mnie dużo. Wszystko fajnie. Tutaj Ryszard Sikorowski pisze: hej, dziękuję za film, czekałem na taką recenzję, zrób koniecznie film o czyszczeniu. Oczywiście będzie ten film. Tutaj chłopaki Michał SG i Magik opowiadają o swoim arsenale. Tutaj Sławek X pyta: panowie, może ktoś wie, które naboje do 6 mm są najmocniejsze, najgłośniejsze? Pabieda, Hook, Rauk, czy jak to się czyta, nie wiem. Czy może te od Coltera z zielonymi końcówkami? Tutaj mogę odpowiedzieć, że te od Coltera z zielonymi końcówkami są to chyba najgłośniejsze naboje do 6 mm na ten moment. Tutaj bardzo fajnie mnie poprawiliście, że Attack Arms to turecka firma, a nie czeska. No to fajnie, Kapitan Bomba, że to się sprawdza, polecam. No i przede wszystkim nie zrobimy nikomu krzywdy, a chyba na tym nam zależy. Na jakim etapie jest likwidacja napisów z Phantoma? Tego filmu nie będzie, nie będę robił, ponieważ tak jak już gdzieś tam jest w dyskusji, tam też odpowiadałem, to nie jest napis ani naklejany, ani malowany, tylko to jest po prostu wygrawerowane, więc słuchajcie, każda metoda jest dobra, nawet wziąć czarny lakier do paznokci i zamalować, nie ma z tym problemu. Jak oceniasz głośność jednej i drugiej amunicji hukowej 5,6 mm? Daje radę? Muszę powiedzieć, że daje radę. 9 mm jest głośniejsze, ze względu nawet na wielkość, na grubość tego naboju, na kaliber. Jest to głośniejsze, ale 5,6 mm, słuchajcie, kiedyś właśnie z tym kolegą, co pożyczam od niego od czasu do czasu ten pistolet 9 mm, pojechaliśmy sobie postrzelać i strzelaliśmy równocześnie po całym magazynku. To ja słyszałem delikatną różnicę, on nie słyszał tej różnicy, także jest to na pewno jakaś tam minimalna.
Na razie rewolwerów nie będziemy tutaj robić. No, jeszcze kanał jest za mały. Jeżeli będzie więcej subskrypcji, większe zainteresowanie, nawiążemy współpracę z jakimś ewentualnie sklepem i wtedy będziemy mogli do testów brać. Na razie nie chcę tego robić, nie chcę tutaj proponować, bo wiadomo, trzeba się z tego wywiązać, a w którą stronę ten kanał tak naprawdę pójdzie, to ciężko mi powiedzieć. Nie polecam, lepiej zamówić gazówkę 9 mm pak z Czech. I tak i nie, no jeżeli ktoś chce mieć faktycznie te problemy, no to niech lata z 9 mm. Oczywiście nie jest to jakieś tam wielkie przestępstwo i podejrzewam, że za niską szkodliwość czynu nam sąd to umorzy, ale jeżeli nie zrobimy nikomu krzywdy i jesteśmy niekarani, to nie powinno być problemu. Aczkolwiek nie polecam. Słuchajcie, jeżeli chodzi o naboje 9 mm pak i ten 5,6 16, nie da się. Są tu różne naboje na filmie. Nie będę tutaj szukał tego teraz w tym momencie, ale robię porównanie, są to całkowicie naboje, nie da się jednego z drugiego, ani w jedną, ani w drugą stronę wystrzelić. No i tu pisze Roman L. Ten film to jakaś masakra. 5,32. Zawsze broń traktujemy jako naładowaną. Słuchajcie, no odniosłem się do tego z tego względu, kiedy bierzemy broń do ręki, zawsze, ale to zawsze powinniśmy sprawdzić, czy jest nabój w komorze nabojowej. Były takie przypadki, że ktoś chciał sobie zrobić żart i tak sobie strzelił, nie wiem, tam w nogę, czy już nie mówię o tym, o jakimś tam imbecylu, który strzelił sobie prosto w głowę i zginął z gazówki, bo chciał sobie żart dziewczynie zrobić. Ale jeżeli byśmy tak brali to tak naprawdę do siebie, dosłownie, to nie moglibyśmy żadnej broni odłożyć tak naprawdę i oddalić się od niej, bo prawo mówi, jeżeli chodzi na przykład o broń palną, że no, jeżeli przechowujemy broń nie przy sobie, no to musi być ona rozładowana. Więc tutaj proszę trochę jakiegoś takiego dystansu. A potem macha nią do końca odcinka w kamerę, to w kamerę, to sobie w brodę.
Słuchajcie, przede wszystkim zobaczcie sobie dokładnie na filmie, nie kierowałem sobie w brodę, to po pierwsze. Broń była rozładowana, sprawdzona, to jest po drugie. Po trzecie, słuchajcie, no z takiej broni bardzo często strzela się do ludzi, bo jest to rekwizyt filmowy. A przepraszam, jeżeli sobie zniszczę kamerę, no to przepraszam. 7,32 strzela w chuj za siebie, nie patrząc na nic. Słuchajcie, nagrywając filmy dla Was, no mam taki dosyć fajny sprzęt, że mam podgląd i wiem, że nikogo za mną tam nie było. Także tam wielokrotnie się upewniałem. To nie jest tak, że strzelam sobie o tak za siebie, nie patrząc gdzie i nie zwracając na to uwagi, nawet tutaj. Aczkolwiek no to jest broń hukowa, Jezu. Bez przesady. 8,16. Celuję sobie w twarz. No to kolego sobie wyrysuj tam linię na tym filmie w każdą stronę i zobaczymy, gdzie sobie celuję. 9,57. Bardzo często ludzie popełniają błędy w tego typu zabawkach. Tutaj się odnosiłem do czyszczenia broni, że pozostawiają mokrą, nie wytartą i tutaj jest właśnie o te błędy. Licz na własne błędy najpierw. Licz własne błędy najpierw. Sorry, ja już nie widzę, jest dosyć późno, jak to nagrywam. Nie wiem, czy widzicie, nie widzicie godziny. Więc już mi się trochę w oczach mieni. A poza tym mam fajny monitor w 4K i tutaj chciałem Wam powiedzieć, że być może niedługo jakieś streamy zrobimy live'y, ponieważ no specjalnie pod to kupiłem komputer. No. Jak dla mnie to jesteś albo głupi, albo nietrzeźwy. Wytrzeźwiej lub zmądrzej człowieku. No i kolego tak, no przede wszystkim nie byłem nietrzeźwy, bo nie używam tych zabawek, bo to można powiedzieć jako zabawka. W stanie nietrzeźwości. Jeżeli uważasz, że jestem głupi, to spoko, to jest twoje zdanie. Każdy ma prawo do swojego zdania i swojej wyrażania tego, prawda? Jakichś tam spostrzeżeń. Idź na grzyby, pojeździ rowerem. Słuchaj, no w tym roku nie byłem na grzybach i ubolewam nad tym, bo bardzo lubię przede wszystkim chodzić na grzyby. Może niekoniecznie jeść, chociaż jakiś tam sosik grzybowy jak najbardziej lubię. Także podejrzewam, że już w tym roku się nie wybiorę, ale dziękuję Ci bardzo. Pojeździ rowerem. Rzadko mi się zdarza, wolę formę ruchu, ale nawet nie mam rowera, tak szczerze mówiąc, więc sorry kolego, ale nie dam rady. Nie zajmuj się recenzją żadnej broni, bo będzie krzywda. No, jakoś nikomu do tej pory się krzywda nie stała i myślę, kolego, że się nie stanie, a z bronią nawet ostrą mam od czasu do czasu do czynienia, więc nie bardzo rozumiem, o co ci chodzi, ale wiem, że każdy chce się, to znaczy może nie tak, nie każdy. Wiem, że niektórzy chcą się wykazać i powiedzieć coś mądrego na siłę. Kolega nabył Sławek rewolwer Ekol Viper 4,5 6 mm long. Jest pozytywnie zaskoczony, co prawda uszu nie urywa, ale jest głośny. Ktoś może, jakie ammo jest najmocniejsze? Słuchaj, kolego Sławek, przede wszystkim jeżeli chcesz tam wsadzić 6 mm long, ten 5.6, ten mega hook od Coltera, to nie wiem, bo one są te naboje mocniejsze i raczej bym na twoim miejscu nie kombinował, tylko najpierw się dowiedział, czy to po prostu nie popsuje twojego rewolweru. Czubkami z komentarzy wynika, że jest bardzo głośne, tylko nie wiadomo, kto te komentarze pisze, może sami sprzedawcy. Czekaj, chodzi tu na militaria.pl jest jakieś nowe, nie pamiętam nazwy, z zaklejonymi czubkami. Z komentarzy wynika, to pewnie chodzi Ci o te 5 i 6 z tymi zielonymi czubkami, te mega hooki. Tak, one są głośniejsze i mocniejsze, to potwierdzam, używam tego akurat w Phantomie, bo są na tyle mocne, że potrafią go przeładować, a te zwykłe 6 mm no niestety nie przeładują go. Tam musi być silniejszy ładunek. Jest trochę ich filmików z hukowcami. Do takich straszaków używają nabojów Hilti 6 mm, 5,6 mm od osadzaka. One są zdecydowanie mocniejsze, ale w Polsce ni hu hu takiego kalibru niestety. No to skoro nie ma w Polsce, to podejrzewam, że nie są dopuszczone i tutaj bym nie kombinował. Pistoletu zwykłej amunicji 6, myślę, że nie byłoby problemu z załadowaniem naboju do adaptera oraz wystrzeleniem, lecz czy nabój nie byłby za słaby, aby pistolet prawidłowo pracował, na przykład odciągnął zamek do tyłu. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem, no niestety te naboje zwykłe do 6 mm są za słabe. Tutaj możecie sobie podczytać chyba Arnold Bacon Nie, gdzieś jest dyskusja na temat właśnie maskowania tego napisu Phantom. I tam ktoś rozpoczął. No i dobra. Teraz przechodzimy pod ten film, sobie tu zastopujemy.
Cześć, witam Was.
I tutaj podpada pod ubojkę. Gówno, za które można mieć problemy. Zrób kwity i się nie wygłupiaj. Tak, Bartek Carlos, będę robił kwity. Tutaj kolega z MD Shooting bardzo fajnie mnie, że tak powiem, zachęcił i będziemy działać w tym kierunku. Być może kiedyś coś tam się pojawi tutaj na kanale. Lufa z wytrzymałego tworzywa sztucznego. Kolego, nie wiem, czy to jest plastikowa, ale tutaj nawet na stronie jakiegoś tam importera było napisane, że to jest tworzywo sztuczne. Z czego to jest, to powiem, że nie wiem, ale no, jest wytrzymałe. Nawet powiem Wam szczerze, nie, o tyle jest lepsza ta Beretta, ten Bruni, że nie widać śladów użytkowania. On się wcale nie rysuje. Fantoma mam też niedługo, nie używam tego na co dzień, nie chodzę, nie strzelam, bo są naboje dosyć drogie. Nie o to chodzi, czy mnie stać, czy nie, ale powiem szczerze, że każdą jedną ryskę widać i nawet jak się wyciąga i wkłada do kabury, no to niestety się to wyciera, a ten Bruni to nie. Naprawdę nie. Pietro Beretta z długoletnią tradycją. Tak, zgadza się i bardzo ciekawą. Bo, słuchajcie, jeżeli chodzi o pistolet Pietro Beretta, już nie pamiętam, on chyba był Beretta, to było dwóch włoskich, nie, włoskich czy nie, Bruni, a Beretta, słuchajcie, znajdźcie sobie na Wikipedii tą historię. Wiem, że to chyba bracia założyli tą fabrykę tej broni i naprawdę zrobiły robotę. Bardzo ciekawa historia, nie chcę tutaj wprowadzać w błąd, bo już na ten moment nie pamiętam. Może kiedyś się przygotuję i Wam opowiem.
Ewa Płaszczyk. Jak to zmierzyć lufę, żeby wiedzieć, czy na pewno jest poniżej 6 mm? No, wziąć suwmiarkę i zmierzyć, albo ewentualnie zmierzyć suwmiarką, nie wiem, gwóźdź, wiertło i spróbować wsadzić do lufy i równie dobrze można w ten sposób. Ile takie cudo kosztuje? Takie cudo kosztuje około 300, 400, 500 zł. Zależy, gdzie kupujemy i który model. No szkoda, że w Polsce nie można mieć bez zezwolenia na broń. Można, nie można. Sam pistolet, już się wypowiadałem na początku filmu, jeżeli Cię to interesuje, jakimś trafem ominąłeś, to sobie wróć. No dramat. Dobra, Boże człowieku, mówisz jakoś nieskładnie. Palec na spuście trzymasz, celując w kamerzystę widza. No dramat. Już nie wspomnę, że w Polsce pistolety są nielegalne. Słuchaj kolego, te pistolety są legalne, jak najbardziej, w 100%, tylko nie dla wszystkich. To jest po pierwsze, już jak mamy, panie Janie, być tacy szczegółowi. Że mówię nieskładnie, no może faktycznie jeden z pierwszych filmików z taką zabawką to może tak nie do końca, okej. Popracuję nad tym, dziękuję bardzo za spostrzeżenie. Palec na spuście trzymasz, celując w kamerzystę widza. No to do tego się odnosiłem, więc owszem, przepraszam, jeżeli uszkodzę sobie kamerę. No i żeby to była broń ostra i strzeliłbym do tej kamery, no to dobra, nie będę tego komentował. No dramat. No, dramat. Już nie wspomnę, że w Polsce te pistolety są nielegalne. Okej, no, tak jak mówiłem, są legalne w 100%, tylko nie dla wszystkich. Dawaj więcej odcinków. Testy na zacięcia, amunicja. Okej, no i dobra, słuchajcie, tym optymistycznym akcentem będę kończył to nagranie. Będziemy sobie na pewno robić testy, ruszamy z odcinkami i pokażę Wam, jeżeli kogoś zainteresuje, w sumie dajcie znać w komentarzach, bo jeżeli kogoś zainteresuje mój sprzęt, zrobię taki film, opowiem, a naprawdę kupiłem teraz kupę dobrego sprzętu. Jeszcze czekam na przejściówkę, bo jeden monitor będę podłączał taki trochę gorszy i potrzebuję tam jedną przejściówkę, więc już niedługo jakieś tam live'y zrobimy, postreamujemy trochę. No i Obiecuję, że się poprawi, już nie będzie takich przerw jak teraz. Bierzemy się do roboty i w ten weekend nagram kilka odcinków, żebyście mieli co oglądać. No i słuchajcie, wiem, że wiele osób tutaj zagląda do mnie bez subskrypcji. Widzę to po statystykach. Jeżeli będzie coraz więcej, będą przyrosty i będzie coraz więcej tych subskrypcji, już nie mówię tutaj o łapkach w górę, to będą ciekawsze odcinki. No i słuchajcie, pod prawie każdym tutaj akurat nie. A, tutaj jest. Tutaj macie w opisie link do strony Tip and Donation, gdzie możecie mnie wesprzeć, a dzięki temu będę miał fundusze na zrobienie ciekawych, coraz to ciekawszych odcinków i mam nadzieję, że to się zacznie kręcić. Oczywiście jestem tu dla Was, pamiętajcie o tym. I gdyby nie Wy, tak naprawdę co mnie oglądacie i nawet ta garstka, że tak powiem, 39 subskrybentów, to tak naprawdę, powiem szczerze, olałbym to i po prostu nie robił filmów, ale jest to jakaś tam motywacja i mam nadzieję, że te przyrosty będą. Nie przedłużając, nie gadając, żeby nie był zaraz kolejny dramat. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.